Dzień dobry Państwu. Ja w odróżnieniu od kolegi nie mam prezentacji, a mówię z biegu. I tutaj na początku taka refleksja, że właściwie powinien tutaj występować dziekan, a nie ja, prawda? Bo został uhonorowany wydział, ale jest to dowód na to, że w AGH jest pełna demokracja. W związku z tym, że tak powiem, funkcję dziekana, zamiast dziekana przychodzi rektor, prawda? No tak czasem bywa, prawda? Jest to bardzo pragmatyczne podejście, które bardzo często stosujemy w Akademii Górniczo-Hutniczej. Proszę Państwa, no oczywiście, skoro jestem już tutaj, to powiem kilka słów o AGH, a w szczególności o tych związkach związanych z programami europejskimi. Już o projekcie INDECT mówiono dość dużo. Być może Państwo pamiętacie, że też było głośno nie tylko w Polsce, ale w Europie, jeśli chodzi o ten projekt, jako że no, budził pewne emocje zupełnie zresztą niepotrzebnie. Jesteśmy bardzo dumni z tego, że właśnie projekt INDECT był koordynowany, bo rzeczywiście jest to jeden z największych projektów europejskich, który jest koordynowany przez partnera polskiego i co więcej 70% budżetu jest skierowanych do partnerów polskich. I jest to rzeczywiście unikalny projekt, jeśli chodzi o naszą rzeczywistość. Państwo też mieliście okazję zobaczyć na slajdzie tym, na prezentacji wprowadzającej, że 56 projektów było wykonywanych w Akademii Górniczo-Hutniczej w całym tym horyzoncie, w siódmym programie ramowym, co też jest naszą dumą, chociaż oczywiście od razu trzeba powiedzieć, że jeśli popatrzymy na wydziały, to te projekty nie były równomiernie rozłożone. Takim liderem jest wydział tutaj właśnie wspomniany, a w szczególności Katedra Telekomunikacji, gdzie było wiele projektów ramowych związanych z nowymi protokołami, nowymi podejściami do sieci komputerowych, jak również szczególnymi rozwiązaniami technologicznymi, jeśli chodzi o technologie informatyczne. Jest nawet taka anegdotka związana z Katedrą Telekomunikacji, że kierownik katedry, gdy wychodzi na korytarz, to wszyscy doktoranci się chowają od razu, gdyż zapewne chce ogłosić, że oto jest następny program ramowy, projekt w programie ramowym i potrzebuje ludzi do roboty. A więc jak widzicie, tam rzeczywiście ten współczynnik sukcesu jest bardzo duży. Ale jeśli tak popatrzymy na całą uczelnię, to oczywiście AGH jest dość dużą uczelnią.
Nie wszyscy wiedzą, że największą politechniką w Polsce w chwili obecnej, większą od Politechniki Warszawskiej, co często z dumą podkreślamy, a jeśli chodzi o NOAA, to myśmy wygrali, jeśli chodzi w kategorii fizyków i do tej pory niektórzy mówią, że słychać płacz z Warszawy, prawda? Ale to tak bywa, przepraszam tutaj <laughs> Państwa z Warszawy. Dwa razy się naraziłem, raz Politechnika Warszawska, drugi raz właśnie teraz fizycy. Ale proszę Państwa, jest cały szereg innych projektów w ramach programu ramowego. Tak jak powiedziałem, AGH, mimo że jest politechniką, też ma swoją specyfikę, prawda, związaną z górnictwem, z technologiami okołowydobywczymi. Mamy unikalny Wydział Wiertnictwa Nafty i Gazu, który teraz, prawda, rośnie bardzo w siłę ze względu na gaz łupkowy, prawda. Tak naprawdę są to, mówię z całą odpowiedzialnością, jedyni specjaliści, którzy się na tym w Polsce znają. Ale to jest jak gdyby inna sprawa. Wiadomo, że jak coś staje się modne, to wszyscy eksperci są na wszystkich uczelniach od razu. Chciałem tutaj wspomnieć też o jeszcze jednym projekcie, który był koordynowany właśnie w AGH. Tutaj patrzę na profesora Jana Kusińskiego, który koordynował projekt, który się nazywa Ultrasonic, o budżecie chyba około 6 milionów euro i był związany z jednym z filarów działalności AGH, to znaczy z inżynierią materiałową w ogólności. Pan profesor jest tam specjalistą w tym obszarze i tutaj oprócz tych części wydobywczej mamy bardzo dobrą ekspertyzę, jeśli chodzi o inżynierię materiałową w ogólności. To przy AGH jest nasze wspólne przedsięwzięcie Centrum, Akademickie Centrum Materiałów i Nanotechnologii, gdzie Politechnika Krakowska oczywiście bierze udział, przepraszam, popełniłem nie tak Uniwersytet Jagielloński, Politechnika Krakowska. W tej kolejności powinienem powiedzieć. I to jest rzeczywiście przedsięwzięcie, które jest, ta inwestycja się skończyła w chwili obecnej, jest skończone wyposażenie, jest tam 7 linii technologicznych, bardzo dobrze wyposażonych i uważamy, że to środowisko krakowskie jest dla środowiska krakowskiego ogromny atut. Uważam, że to jest przyszłe miejsce, gdzie wiele programów, projektów będzie w przyszłej perspektywie wykonywanych. Oczywiście ta część informatyczna to Państwo już wiecie, reklamowałem odpowiednio. I myślę, że my też tak patrzymy od razu w przyszłość. Ja nie chciałbym mówić tutaj o tym, co było, ale przed nami jest Horyzont 2020. Jednym z takich elementów jest akcja, która się nazywa Teaming and Twinning, prawda? Są dwie akcje takie. Jedna jest że tak powiem, grupowanie aktywności i wspomaganie takiej wokół gwiazd. Gwiazdy mamy w chwili obecnej na sali, więc jak widać, wszystkie uczelnie mają odpowiednią perspektywę. Druga z nich jest taka integracja, powiedziałbym, regionalna. No tutaj AGH też wykonała pewien krok. Ja myślę, że również możemy liczyć na współpracę. I chciałbym jeszcze o jednym aspekcie tej przyszłej perspektywy wspomnieć, mianowicie o tym, to będzie zapewne w tej drugiej części mówione, ale innowacja jest takim elementem, który jest bardzo często podkreślany i właściwie większość aplikacji powinna mieć ten dość wyraźnie zaznaczony akcent innowacji. I tutaj ja wiem doskonale, że środowisko krakowskie również jest bardzo aktywne. My mamy już pewne doświadczenie z projektem w ramach EIT, który się nazywa KIK InnoEnergy, gdzie to doświadczenie chcemy teraz przekuć na następną perspektywę, w której będą dwa tematy: Healthy Living and Active Aging, prawda, to Uniwersytet Jagielloński ma wiele do powiedzenia. Ja mówię tak, że bardzo chętnie byłbym też klientem tego projektu, na ochotnika się zgłaszam, prawda, ale drugi element to są raw materials, prawda, gdzie AGH usiłuje również mieć jakiś wpływ. Tu od razu powiem, że o 13:30 właśnie otwieram spotkanie Grupy Polskiej, które dotyczy raw materials. Także również jest to możliwość do współpracy. I myślę, że na koniec to wszystkim laureatom dziękuję i przede wszystkim gratuluję. Wszystkim zespołom dziękuję za wspólny wysiłek, a życzę dalszych sukcesów. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.